Kochani, z tej strony Kushina, jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Life is Strange Before the Storm.
Before the Storm.
Tak, musiałam złapać oddech.
<laughs> Jestem ja, The Simser znowu.
Lecimy z odcinkiem! Tak, lecimy z kolejnym odcinkiem. Dziękuję, że wciąłeś. Jest ze mną Simserek.
Buzi.
The car, Chloe.
Lecimy.
You're gonna be late.
A i tam spóźnienie do szkoły.
Jak to mu się zdarza?
Teraz się możesz
Shit.
Oni być troszkę mili.
zdziwić.
Thanks.
Don't use that sarcastic tone with me, young lady.
Jakbyś wybrała drugą opcję, on by lepiej zareagował.
I can see you rolling your eyes.
Tak?
Uh, hello?
To jest dziwne. Tak, to jest właśnie dziwne.
I was actually saying thank-
I see everything.
I'll warn everything.
<laughs>
<laughs> Dobre.
Oczywiście jedziemy pięknym samochodem.
Niebieskim.
Hello, Black Hell.
Ja bym się śmiała, jakby on, jak była on tak już w połowie schodów była, nie wiem, czy oglądałeś e, e, tego. A faktycznie jest animacja spodni.
Nie.
Widziałam, jak poruszyły się te... E,
A, animacja spodni, no tak, dobra, bo nie ogarnąłem.
no.
No właśnie, jakoś tak przypatrzyłem się na jej tyłek <laughs> i widziałem, że się ruszały spodnie.
Dobra. Dobra. Wracając do tematu, nie wiem, czy widziałeś e, Spidermana.
Nie.
Tą bajkę, to uniwersum, to uniwers?
Nie, nigdy w życiu nie oglądałem.
Kuźwa, to było genialne. Mogę?
Hey!
Poczekaj, na chwilę spauzujemy grę, to wytłumaczę, o co mi chodzi.
Story time!
Tak, story time musi być. Chodzi mi o to, że jak ten czar... Nie czar. Czekaj. Afroamerykanin, bądźmy poprawni politycznie, młody, wysiadł z auta, a jego ojciec do niego: kocham cię, a on: tak, ja ciebie też, tato.
Dokładnie.
A on potem przez, przez radio, bo on był policjantem, nie? Kocham cię, synu! I tak wiesz, i to na obciach.
<laughs>
I to, i to było piękne, ja myślałam, że umrę
O matko.
Oh.
ze śmiechu.
Hey, Elliot.
Wait, what happened to your face?
Elliot! A jakoś nie pamiętam go z pierwszej
Do you need to go to the nurse or something?
What?
części.
This?
A nie ja.
Z podstawowej.
You should see the other guy.
Guess it's true then.
Może go nie było.
I heard you had a hell of a night. I mean, people are talking about it.
Nie?
People can eat a dick. Even social media haters can't ruin how <laughs> awesome last night was.
Jak to? Przecież hejterzy są super.
So, how about The Tempest?
No.
Blackwell Theater at its most pretentious.
Jest teraz, polecam wam...
Yeah,
Hmm.
A nie, bo to, dobra, bo
totally.
I know it's gonna be lame, but
to będzie kryptoreklama, to nie.
Mów.
I was thinking,
Sprite teraz organizuje reklamę właśnie z hashtagiem I love you hate, hater, więc...
do you want to go together tomorrow?
Brzmi okropnie może.
On mówił o teatrze.
Hmm?
No way. I'd rather have my eyes gouged out with rusted forks.
Znaczy o pójść na ten spektakl. Ojej, to
O.
Right.
smutno.
Me too.
Ale ja...
<laughs> Ja w sumie...
Ale ja chcę, żeby ona była
All right. See you in chem.
Yeah, for sure.
lesbijką, taką typową.
Ona jest bi.
Cii, ja chcę, żeby była lesbijką.
W sumie we wszystkich obydwu częściach
Chociaż w
Gotta
ona chyba...
moim, chociaż w moich marzeniach niech będzie.
track down Steph to pick up my D. How could I possibly make it through a day in this place without a little chemical assistance?
W sumie ona chyba nigdy w, ani w tej, ani w poprzedniej części nie całowała się z żadnym mężczyzną chyba. Narkotyki mogą cię zniszczyć!
Narkotyki mogą cię zniszczyć. Dzięki za spoiler.
Nie.
Ugh, Nathan and tights.
<laughs>
Can't unsee.
Nathan w rajstopach.
Mamy cel?
Weź D V D od Steph. E, teraz czekaj, obróć się na sto osiemdziesiąt stopni.
Czekaj.
O. Hej, siedzę z Mikiem... Z Mikiem przy stoliku piknikowym.
Z Mike'iem.
Dziękuję, ja już idę. Właśnie nie wiedziałem, jak to przeczytać. Nie drzyj się po mnie.
Mike. Mickey się czyta Mike.
Wiem.
Przynajmniej...
English jednak. In English. But we in Poland.
Dobrze, dobrze, cicho, czekaj. Ej. Dzięki, już idę.
No przeczytałem.
Nie słyszałam.
Justin.
Justin. Bitch.
Justin.
I can tell Justin's wearing his eau de gange.
Baby, baby, baby. Oh! <laughs> Ten fałsz.
Damn, girl, that eye looks sick.
Ten
Boże, on wygląda jak taki typowy,
What's going on?
fałsz.
wiesz, taki... Taki, no nie wiem. On, ja nie wiem jak to on wygląda jak taki
Last night, I scoped out this crazy party at the
Mm.
typowy...
Mill up north.
Taki gość, który skończył gimnazjum i poszedł do liceum, wiesz, taki dziewiczy
Kind of a D I Y thing.
Oh, no shit.
wąs i brodka, nie?
No, dokładnie, dokładnie.
I thought that place was like Meth Central. My cousin met this hooker there, and
Masakra, jak on wygląda. Też spojrzałam.
Whatever. It was cool, okay? You wouldn't understand.
A z drugiej strony wygląda jak były moje koleż-, moje były koleżanki.
O.
Hey, out of the blue question, what do you think
Rachel Amber.
Rachel Amber.
of Rachel Amber?
Rachel.
she is amazing. Uh, if you're into chicks that are hot, smart, and hot.
Ty jesteś Rachel.
<laughs> I mean, she helped me out a while back.
Rachel Amber.
I was failing algebra hard.
Ej, cicho. Ja lubię czytać tak, jak jest napisane.
I believe you.
Check it. After I bombed my midterm last fall, she tutored me for the rest of the semester. And then I crushed it.
O, widać, że Rachel też jest mądra i...
C plus.
All right. Guess I'll see you in class.
O, zaliczył na trzy plus. Wow.
Zaliczył? Kogo? Nauczy- nauczycielkę?
Algebrę. Algebrę. Było mówione, trzeba było czytać.
Nie. Oj, cicho. Nie nadążyłam.
O, to jest... Właśnie on jest chyba, mi się wydaje, osobą homoseksualną, on tak wygląda, tak...
No. On był w pierwszej części, nie?
Ah, Evan. Amazing photographer, but such a bleeding
No, był, był.
No.
heart. What soapbox is he on today?
I miał chyba szaliczek jakoś tak kojarzę. O, ma babeczkę.
No. I też tu chyba siedział, nie?
No, prawdopodobnie.
And prevention.
Przy stole.
Bo to są chyba wszystkie te same postacie, co były w poprzedniej części.
Good morning to you too, Evan.
According to the Department of Forestry, over ninety percent of this season's fires were caused by humans.
Znaczy w podstawowym Life is Strange.
Po prostu w jedynce.
That's a record high and completely preventable.
O mój Boże, jaki on jest tutaj charakterny.
Pożary w dziś są super. Ja bym dał, co tu robisz? Czemu, czemu to robisz może?
Who says we should prevent fire? Fire is awesome.
Po kolei.
While I realize you're being purposefully obstructive, you raise a good point.
Ogień jest super!
Many parts of our local ecosystem benefit from fire. Knobcone pine cones, for example, which require temperatures above three hundred fifty degrees to
Ekosystem, miałem to na egzaminie.
No i co?
open.
Chyba źle zaznaczyłem.
Say knobcone again.
Cii.
No.
Czemu to robisz?
This is for college, right? I don't believe you actually care about this.
<laughs>
Hmm.
My interest in fire prevention is completely sincere. Besides, I intend to get into college on the strength of my photography alone.
Mimo że grafika tej gry jest naprawdę prosta, ale jest ładna.
Do you think Rachel Amber would be willing to pose for my
No.
Jakoś podoba mi się natura w tej grze.
portfolio? She's so artistic. I bet she would be a dream model.
Zwłaszcza te roślinki.
Tak, te ruszające się drzewka.
Za nim.
I guess.
Nie. Za nim.
I gotta run.
Wait, one last thing.
A.
Will you sign my petition to have a fire safety assembly at school?
Patrz, jak to wygląda. Takie płaskie.
Cii, ładne.
To jest najlepsze.
Wszystko byle zerwać się z zajęć, nie mam to gdzieś.
Sure. I love assemblies.
Też bym to wybrał.
Some of the best naps of my life.
Hmm.
Wow, thanks. I did not see that coming. You being, you know, interested in complicated issues, helping out with the public.
Tak, oczywiście no to robię tylko wyłącznie dlatego, nie dlatego, żeby się urwać z lekcji.
Do you want me to change my mind?
I...
Dokładnie.
No.
No. <laughs>
<laughs>
How seriously am I taking this right now?
Ewanto Pipczak, Jarozielski, Chloe Price.
There you go.
Chloe Price.
Just don't expect this to become a habit.
Niech będzie.
I ona jest leworęczna.
Blackwell Academy, home of tomorrow's leaders.
No.
Zapisz się już dzisiaj. Wykorzystaj swoje demokratyczne prawo do zgromadzeń i przedyskutuj znaczenie ochrony przeciwpożarowej naszego wrażliwego ekosystemu. Dyrektor Sre Srels, <laughs> Wielki Kutafong, Chloe Price.
Chyba miało być Sreles.
Bo właśnie, no, tam jest Dix, więc no, powinno trochę inaczej być.
What?
Mm.
Caring about important issues?
Złe tłumaczenie.
Caring in general.
No.
Tak, Vandertale. Kwiatek, kwiatuszek.
Nie, nie tutaj, nie tutaj, bo wejdzie ci animacja kończąca.
To idę.
No, ogólnie nie wiem, czy zauważyłeś, bo to nazywa się Blackwell, nie? Czy jakby, powiedzmy, na takie dosłowne przetłumaczenie to by było, że
No. Czarna ściana. Nie, to jest Black Wall.
dobra czerń, czy jakoś tak, a ona potem mówiła Black Hell, czyli że jakby piekielna czerń, e,
Flowers always make me think of springtime, which makes me think of summer, which makes me think of getting the fuck away from Blackwell for
No.
a w, na polski to było przetłumaczone Srakwell, więc hmm, dużo tłumaczeń, dużo tłumaczeń.
three whole months. I love flowers.
Czytałaś tabliczkę?
Skrzynia!
Zapomniałaś tabliczkę przeczytać, że nie wolno tu wchodzić.
To zaraz. Cicho.
I przyjdzie do ciebie dyro.
I should probably
O nie.
Najpierw się ładnie uśmiechnę i
be getting to class, but I just
Zaspoilerowałem.
posiedzę.
don't care.
Najpierw sobie posiedzę, potem podpalę wszystko, a na końcu ucieknę, gdzie pieprz rośnie.
Last night really happened?
<laughs> Typowe.
The internet says it did, but I still can't believe it. Rachel Amber.
Gwiazda prymuska.
The drama star, honor
Chodzi o Rachel.
Miss Popularność Blackwell to o mnie.
student, popular princess of Blackwell, swoops in like
A nie, o Rachel Amber. Uuu.
Hmm.
Wbija jak Batman, ratuje mój tyłek i szaleje na koncercie Five.
Batman to save my ass and thrash to firewalk? Either that was a dream or real life just got a shit ton crazier.
Do not walk on the stage. No.
Tyle.
Ciekawy ma naszyjnik, taki hipisowski trochę.
Papa.
Jump.
Principal Wells. Hey. Stay cool, Chloe.
Czołem, jak on nie ma...
You've got a marijuana-flavored bag of expulsion in
On tak śmiesznie wygląda.
Hmm?
your pocket.
Chloe Price. Is that a black eye?
I'm, uh...
Nie, to makijaż.
Yep.
I hope you know that Blackwell provides confidential counseling services for all our students. We are a safe space for any issue.
Tia, psychologowie w szkole.
I'm good.
Tak dużo dają.
It's the other guy who needed a safe space.
Tia.
From me.
Takiej to tylko opowieści na drzewie.
You never fail to conform to your reputation, do you?
Tak, w szczególności mojego.
Miss
I mojego też w
Moje, znaczy, u
Price, the sign clearly
starej szkole.
nas są, u nas są dwóch psychologów,
says do not walk on the stage. Such disregard
U nas też byli, u nas też było dwóch znowu story time i babka mnie, i babka mnie po prostu wprowadziła w depresję.
ale to jest po prostu masakra. No właśnie też to chciałem powiedzieć. To ja akurat nigdy nie byłem u psychologa, ale...
Mnie, mnie babka wprowadziła w depresję tym, że ona mi powiedziała już w pierwszej klasie liceum? Bodajże, albo w drugiej, już nie pamiętam. Ale to na pewno nie była trzecia klasa, czy ja już skóry nie zdam matury.
Aha.
No.
for your fellow students' efforts won't alleviate your record of major infractions.
Zresztą połowa nauczycieli we mnie nie wierzyła.
No ale widzisz, udało ci się.
Mm, powiedzmy. Nie sprawdziłam jeszcze wyników.
Aha, no dobra.
<laughs> No. Drobne wykroczenia po roku, bo ja
Po ilu latach?
How many minor infractions and a major one?
rok temu zdawałam.
Okej.
Po raz ostatni.
This is no joke, Miss Price.
Okay. Rok temu?
Who's joking?
No.
You've seen my math grades.
Mam wrażenie, że zdałam, ale nie wiem, nie chcę się nastawiać.
Perhaps you will find me less amusing if I mention the various allegations I've been hearing about your drug use.
To jej, możesz
You know
Mm.
sprawdzić.
Blackwell has a zero-tolerance policy.
Co ci szkodzi, jak sprawdzisz?
Muszę jechać do Jaworzna.
And yet, if my olfactory sense does not fail me, I'd say you've recently been exposed to marijuana smoke.
Ojej. Nie, to ogólnie wyobraź sobie, że mój psycholog jest y, homofobem i w ogóle jest
Shit.
Do I have to initiate a search of your person in order to establish the veracity of
antywszystkiemu, więc <laughs> pozdrawiam.
No.
these allegations, Miss Price?
Wyobrażasz sobie psycholog homofobem?
Smutne.
No.
That's what I thought.
Taki coś nie powinien istnieć.
I'll look forward to seeing you in my office after school today.
Dokładnie.
How does that sound?
O!
Wells really has it out for me. I have to convince him it's in his best interest to back off.
Mówią się na mnie, muszę go przekonać, że będzie dla niego lepiej, jeżeli się oddali.
Actually, sir, I'm
O,
E, mam ci czytać tę
gonna go with no.
w dupę.
propozycję?
No.
Ah, so you're going to
Zamierzasz
Bo ja nie wiem...
mouth off to me now, yes?
pyskować? A już myślałam, że twoja studnia dowcipów w końcu wy wyschła.
And here I thought your well of witticisms had finally run dry.
Bo nie wiem, czy będę nadążać.
Dyrektor Wells, jak studnia. Moja st... O.
See, the thing about tolerance is that you
Nie, wolałam dać...
Przegrałaś.
have to build it up little by little.
Trudno.
You can't just start off doing bong rips and expect to be cool, you know? Seriously, I really do.
Bo teraz będziesz musiała do niego chyba pójść.
That's quite enough.
To pójdę.
I do not need to search you, Miss Price.
Trudno.
Your words alone have convinced me of your guilt.
Przyjdź do mojego gabinetu.
You will meet me in my office after school for a formal reprimand.
Nie, nie zdążyłam nawet przeczytać, ja wiedziałam, że już jest koniec. Ale za szybko to ucieka.
Great. Just great.
Ale nie, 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 bo to masz jakby dwa razy ci to może. Raz ci to przejdzie, ten, to nic się nie stanie. Dopiero za drugim razem ci wybiera losowo.
A, a nie wiedziałam.
Ostatnio ci mu... Mówiłem ci podczas pierwszego odcinka.
Ojeju, zapomniałam, jestem tylko ludziem.
Need my D V D from Steph. I bet she's nerding it up with Mikey somewhere.
Oj, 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 oj.
Huh. Weirdly, that makes me interested in walking on the stage.
Bo przed chwilą tam była.
No.
Okej, teraz, no lepiej byłoby, jakby szłaś z drugiej strony, no ale trudno.
Czemu?
Te, bo już teraz całkowicie w prawo musisz iść.
I prefer to wake and bake, but hey, to each their own.
Jeszcze sobie zajrzymy. O. Tutaj.
Uczniowie Blackwell, nie przegapcie najważniejszego posiłku dnia. Zadbajcie o swoje ciało w czasie, gdy narażone jest na stres egzaminacyjny.
I drugie ja czytam.
Oh, that fire's so pretty.
Zadbaj o ochronę przeciwpożarową. Dym, dym, dym.
No, Chloe.
Eee.
Class is back the other way.
U. Bullshit, nie mogę uciec ze szkoły.
Kotek jak zwykle chce już za dużo.
I tak bardzo chciałam iść sobie i pochędożyć ludzi. Mam róg.
Róg.
Zapal.
A wiesz co pisze na tabliczce?
Nie? Aha, nie pal.
Dokładnie.
Nie wolno palić. Ona pali, co za zła kobieta.
<laughs> Teraz próbujesz wszystko, żeby pokonać tą animację.
<coughs> Klikałam wszystko, ale nie działa.
Students at Blackwell have this herd instinct to glom up into little groups like sheep.
Przy Black... No, dajesz. Masz teraz spację, ale
Hmm.
And if you don't want to
Nie.
pominiesz i rozmowę o życiu.
be alone, you get labeled like some dangerous outsider.
Nie, bo ja chcę pokazać wszystko.
Just like any other prison.
No to właśnie, no to widzisz, a tak bardzo nie chciałaś palić.
Except now the prison follows you wherever you go, thanks to SocialMedia. I can't believe Rachel posted a photo of the two of us together last night.
Boże, ona już się w niej zabujała.
Am I still an outsider if I'm hanging out with Rachel Amber now?
Możliwe.
And what does it mean that hanging out is so awesome?
Ona jej jeszcze nie zna za dobrze, a już by się w niej zakochała.
Does that make me just the same as every other student here?
Świetnie.
Nah, fuck that.
Dup ten. Ten przygasiła.
Okej, i tutaj gdzieś też mo... Nie, nie chcesz drugi raz palić. Tu gdzieś powinnaś mieć szansę zrobienia graffiti.
Nie?
I chyba już pamiętam gdzie. Tu, ta, idź dalej do przodu. Nie, nie tu, nie tu. Yy, no, obróć kamerę w lewo.
Tu.
Nie, nie tutaj. Idź do przodu. Skręć w prawo.
Y. A.
<laughs> Ściana.
Jest. Widzę. Mm. Dyrektor Wallace rządzi.
Ladies and gentlemen, Principal Wells.
<laughs> Ej, ładne. Fajnie zrobione. I teraz do nich, nie? Tam na koniec.
E, możesz jeszcze podejść do... Nie, chyba strażni, nie strażnika, tylko do ochroniarza.
Need my D V D. This makes being high sound like a bad thing.
To zaraz.
Informacje.
Evan's work is actually pretty good.
Lasy zagrożone pożarem.
I'd never tell him that, of course.
Evan Harris.
Tu jeszcze ktoś siedzi.
O, tu masz jeszcze jakiego, jakiegoś przypa jakąś przypałówę.
Samantha.
Samantha Myers, school wallflower.
Samantha.
She could give you a run for your money, Max.
<laughs>
Mm.
Hey, Chloe.
Hey, Samantha.
Boże, jak ona wygląda tak strasznie.
What are you reading?
Who's Afraid of Virginia Woolf?
Jaki ona ma słodki głosik.
I read that last year in Missus Hoyta's English class.
I didn't think you did homework. <laughs>
<laughs>
Normally I don't, but the play was actually good.
What did you like about it?
It's funny. Uh, the title's actually a play on the song, Who's Afraid of the Big Bad Wolf?
And that's funny?
It is if you're the wolf.
I'm not sure if you're joking. Sorry, I'm a little slow sometimes.
Ha, ha, ha.
I'm a little bitchy sometimes, so it's cool.
People always say that. But I think you're actually... Sorry, Chloe. No one says anything like that. I don't know what I'm actually talking about.
Mm.
Boże, ona jest taka strachliwa.
I bet.
Strasznie. Ej, co ja kiedyś?
Właśnie tak trochę ciebie widzę w jej twarzy.
I really didn't mean anything.
O.
O, jakiś... Nie, idź do strażnika jeszcze, bo go ominęłaś, on ma ci fajną rzecz do oddania. O, patrz, to bicza.
O, Victoria. Bitch.
Ugh, Victoria Chase.
<laughs>
I'd rather vomit razor blades than talk to her.
She's a bitch.
Mogę ją wrzucić do tego?
Carrie Price!
Mogę, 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 mogę!
It's Chloe.
Oh, right.
Nie.
I'm just teasing.
Eee.
Ale możesz jej, możesz jej dać złą odpowiedź na...
People have been taking me so seriously since I won the Beacon's Young Artist
do zadania.
O.
Award for my photography.
You don't say.
Between that and the Vortex Club, it's hard to keep people from putting me up on a pedestal or whatever.
Nie wiem, też jej nie lubię.
But you know all about that, <laughs> what with Rachel Amber.
To jest taka żmija, taka słucz.
Am I right?
Nie trawię tej laski. Yy.
Wait. What about Rachel Amber?
Rachel posted a slamming selfie of you two having the time of your lives.
Mm.
Do tell.
<laughs> Zamordowałyśmy kogoś.
It was a pretty normal night for us.
<laughs>
A little music, a little dancing. We murdered a guy.
<laughs> You are so funny. Uh, seriously, though, I didn't realize you and Rachel were such B F Fs.
We're really not.
No, to moja dziewczyna.
Uh, so, what's she into? You know, what's her thing? Is it drugs? I'm not judging or anything. I figure if she's hanging out with you, she must be into some effed up shit.
O mój Boże.
You know?
Seriously, I don't know why you're talking to me about Rachel.
Oh, everybody loves her.
U, czyżby zazdrosna?
Little Miss Perfect.
So you're jealous of Rachel Amber. That's what's happening right now. Gotcha.
Oh, God, I don't have time for this. I didn't even finish the chemistry assignment, and you're being you. Ugh.
Sabo- Ej, mogłeś sabotować.
Why would Rachel Amber ever hang out with Carrie Price?
Nie.
No ty...
It's Chloe.
Jeszcze cię pomyliła, widzisz? Okej, teraz idź, nie, idź do tam, jak przyszłem do tego strażnika tutaj, o.
Tu?
Tak. Tak samo pominęłaś panią Grant, czy jak ona się tam nazywa.
I...
Ona jest obok niego.
Gdzie? A czekaj, tu jest ten ziomek.
Tam jest pani Grant.
Tu. Pani Afro. Dosłownie.
Pani A.
Miss Grant, the least lame teacher
<laughs>
I ona ma afro.
at Blackwell. Wish she could get over the whole push me to succeed thing, though.
<laughs> Ma afro na głowie.
Kochanie, zatrzymasz na chwilę?
Tak.
Yy, ale nagrywanie.
A to, no już. Ja to wytnę.
Bo muszę, bo coś ode mnie chcą i do mnie dzwonią.
No to leć. Dobra.
Ale cały czas mam, ma, jestem głośno?
Dobra, nieważne co zmontuję, wiesz? Dobra.
Okej.
Trzy, cztery.
Wracamy. Wracamy po przerwie.
Jesteśmy... Jesteśmy po cięciu.
Sprawy techniczne.
Miss Grant, the least lame teacher at Blackwell. Wish she could get over the whole push me to succeed thing, though.
Ja lubię tę panią Afro, jak ją nazwałeś.
No.
Ej, zauważyłeś, że ona tak dziwnie patrzy czasem?
No.
Morning, Miss Grant.
Chloe, are you all right?
Teraz wszyscy ci będą mówić o tej bliźnie.
Yeah, I'm fine.
Hmm.
Czy bliźnie, o tej bliźnie.
What do you think of this hypothesis that you'll be in your seat by the time chemistry class begins today?
O Boże, za chemią, nie. Idę na biolem, ale nie. Nie chcę zdradzić tajemnicy.
I wouldn't miss it for all the manganese in the world, Miss Grant.
O nie.
Your sincerity's overwhelming. With all the change that's happening at Blackwell of late, I suppose I can appreciate your consistent wit, Chloe.
What kind of change do you mean?
Hmm.
Well, the Prescotts have made an extremely generous donation to the school, which is good.
Oczywiście wszyscy wspierają artystyczne rzeczy.
But instead of going to support more science and
<laughs>
No jasne.
mathematics, it's all being dedicated to the arts.
Też, też się nie dziwię.
You don't think more money should be spent in the arts?
It's not that exactly. I recently made the case that STEM programs should receive more support, but apparently our new donors disagree with me. Such is life, I suppose.
Hmm?
Miss Grant actually seems sad.
Sztuka wspiera tak też sztuki. Ble, też nauki ścisłe, wszystko będzie dobrze.
Maybe in another six months, a new donor will come along with money for, I don't know, more lasers.
More lasers?
Lasers.
Do we have any lasers?
Sadly, no.
That is sad.
Dobre.
Tuptamy.
Need my D V D from Steph. I bet she's nerding it up with Mikey somewhere.
Dzień dobry.
Skip Matthews, Blackwell's finest.
Ki...
He's not so bad for a mall cop.
O! Czekaj.
A z nim nie mogłeś chyba pogadać.
Czekaj!
Ale z nimi nie możesz pogadać.
Jakie chamostwo. Tu.
Hey, Skip. Stopped any gang wars lately?
Not today. Oof, looks like you did, though.
Huh? Ah, right. Whatever.
I did ask Justin Williams' mom to move her Mercedes out of handicap parking.
Badass.
Yeah, you know how I roll.
Mm.
Mam... O.
So, I went to the mill last night.
Umiem czytać, tylko się zastanawiam.
Firewalk live.
You went to the mill? Wait, you saw Firewalk?
Nie, nie widziałem.
It was cool.
Whoa, <laughs> pretty wicked. I didn't know you were into music like that.
Ja teraz się zaproponuję chyba swój kawałek. Dobrą muzykę?
What? Like good music?
<laughs> Preach it, sister. I'm in a band, actually.
Ej, on by był fajnym gościem.
No shit. Really?
We're called Pisshead.
Co?
Jako... On by był fajnym gościem właśnie jako ochroniarz.
It's not a big deal or anything. I mean, I mean, I'm trying to get our demo out there, but it's hard.
Szkoda, że potem David był ochroni... jest ochroniarzem.
W ogóle co się stało?
Pisshead, huh?
Czemu on został ochroniarzem?
Would you maybe want to hear it? Our demo, I, I mean.
Nie wiem. Przecież on był potem, on był w drugiej, znaczy
Yeah, okay.
Great.
on w jedynce, przecież on prowadził autobus, nie? W pewnym momencie.
Hmm? Degradacja. Nie, dobre.
Przecież nie. No, potem się to rozkręca. Właśnie strasznie fajny jest ten kawałek.
Mm, tylko, że ja go przerwę, bo nie chcę mieć praw autorskich.
Ja wiem, wiem, wiem. Rozumiem.
So, what did you think?
Zapewne gdzieś znajdziecie na internecie cały kawałek.
No.
Naprawdę niezłe. Nieźle. Czemu to nie ma super albo czegoś takiego?
That was really good, man. If Pisshead came on the radio, I'd turn that shit up.
Właśnie nie wiem.
Oh, right on. Awesome, Chloe. Thanks.
Powinno być naprawdę dobre, bo znaczy powinno być świetne, nie? Tyle, nie?
E, tak, z tego co pamiętam chyba tak.
Tup, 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 tup.
W sumie możemy do nich podejść i skończyć.
No idziemy właśnie do nich, żeby skończyć. Choćby nim jak coś dziwnie brzmiało.
Bo z nimi jest dość długa interakcja.
Steph Gingrich and Mikey North, Blackwell's
O Boże, czekaj, zobaczymy ile nagrywam. trzydzieści minut, dobra.
has created something of a business selling pirated D V Ds to other students.
O! trzydzieści minut?
No.
Aha.
Około.
No może skończymy na tym momencie.
Steph and Mikey normally post up somewhere quiet in the courtyard.
Nie?
No.
I, i następny odcinek.
Będziemy rozmawiać z nimi, będziemy możliwe, że grać w grę.
No. Znaczy grę będziemy na pewno grać.
<laughs>
Tylko no. Dobra. Fajnie, w tym miejscu kończymy.
Komentujcie, subskrybujcie.
Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie i
Subskrybujcie!
nasze kanały.
Tak.
Pamiętajcie, ja jestem Kushina, ze mną był Thesimser.
Ja!
Wszystkie linki w opisie i na końcu filmu również, także trzymajcie się cieplutko i pa pa.
Buziaki, pa!
Cześć!
<laughs> Czemu?